Witam wszystkich. Jestem byłym wolontariuszem Fundacji Janusza Szostaka. Z fundacji odszedłem jakiś czas temu. Nie widziałem sensu w ogóle współpracy dalej z tym człowiekiem, który według dla mnie jest zwykłym oblechem, mitomanem. Potwierdzam słowa Rutkowskiego, który sam go uważa za mitomana, za hienę, która żeruje na ludzkim nieszczęściu. Nie powinno tak, nie powinno tak wyglądać, nie powinien się tak zachowywać w ogóle prezes jakiejkolwiek, uważam, fundacji, a tym bardziej, która się zajmuje poszukiwaniami osób zaginionych. Jestem naprawdę w ciężkim szoku i pod wrażeniem jego zwolenników, którzy naprawdę biją mu brawo nie wiadomo z jakiego powodu. Osoby, które nie były w środku w tej fundacji, nie wiedzą tak naprawdę, co się tam dzieje, jak on ją prowadzi, w ogóle do czego mu są <clears throat> potrzebni ci wolontariusze, skoro dla niego nie liczy się prawda osób zaginionych, tylko to, co sobie Szostak ubzdura w tej, że tak powiem, siwej łepetynie. Bo jak to można inaczej nazwać, skoro taki człowiek publikuje materiały o Rutkowskim, czy to o mnie, próbując, nie wiem, kogoś tutaj znieważać, jak i poszkodowaną, jedną z osób przez niego obrażoną, Annę T. Nie będziemy tutaj polemizować i wnikać, o co tam dokładnie poszło. Osoby, które śledzą jego kanał, czy tam Facebooka, wiedzą, o czym tutaj jest mowa. Ludzie, chciałbym was naprawdę przestrzec przed tym, co, co ten człowiek tak naprawdę wyprawia. Już nie chodzi o fundację, ale o w ogóle o jego jakiekolwiek działania, tak? Jego sposób bycia. Zawistna po prostu żmija, która by wyssała krew do ostatniej kropli z żyły, czy to nawet, nie wiem, z dupy, czy to z, nie wiem z czego, tak? Wystarczyło mi parę miesięcy, żeby zobaczyć, jaką jest osobą, jak obiecuje. Jak obiecuje jedno, robi drugie. Nie wiem, <laughs> jego na przykład znakiem rozpoznawczym jest potwierdzanie sobie informacji z, od jednej osoby w wolontariacie do drugiej, czy to prawda, czy nieprawda. Tam nie ma w ogóle zaufania. Jedno, jedno, jedno mówi, drugie robi. No, zwykły człowiek, nie wiem, ze swoją jakąś bujną wyobraźnią. Nie będę już wspominał o aferze jedną z wolontariuszy, która odeszła po tym, jak oferował jej usługi seksualne, wypisywał sprośne wiadomości, es em esy, które są, mogą zostać użyte, tak? Twierdzi człowiek, że się nie boi, nie widzę, nie widzę problemu. Skoro chce wojować, nie wiem, to nie ma problemu, no widocznie progesteron mu jeszcze na to pozwala, żeby iść na udry z innymi osobami. Jakim trafem, jakim to cudem Z wolontariatu, z pierwszego naboru nie ma już nikogo? Odpowiedzmy sobie wszyscy na pytanie i stawiam tu Szostakowy pytajnik. Ja tylko pytam. Ja tylko stawiam pytajnik, tylko pytam. Tak? Zaciągnijmy może faktury, rozliczenia, które powinny być po zbiórce w Gdańsku z poszukiwań Iwony Wieczorek, gdzie było zebrane około jedenastu tysięcy złotych. Zastanówmy się, gdzie jest reszta pieniędzy, nie będę mówił kwoty. Pan Szostak chyba powinien wiedzieć, o czym tu jest mowa, tak? Ale jeszcze do tego wrócimy. Może wróćmy do tematu oferowania dziwnych rzeczy młodym dziewczynom z fundacji. No zastanówmy się sami. Ma żonę, tak? Ma żonę? To po co mu ta żona, skoro sam pisze, a innych o to posądza? Nie wiem, próbuje sam konfliktować ludzi. Widocznie on mówi, że nie ma czego zazdrościć yy, yy, Rutkowskiemu. Wydaje mi się, że zazdrości mu sam tych wyroków, skoro tak o nich wspomina. Widocznie chce być jeszcze bardziej popularny i medialny przez to, no bo mówię, no, człowiek w jego wieku, żeby się nie pomylić, sześćdziesiąt cztery czy sześćdziesiąt siedem lat, nie? No chyba tak się nie zachowuje, tak? Tym bardziej, że jest prezesem fundacji, organizacji, która poszukuje osób zaginionych, tak? Ja mogę jeszcze więcej tej prawdy tutaj obnażyć, ale uważam, że wisienka na torcie musi być na końcu, ona musi najlepiej smakować. Jeszcze jest wiele do powiedzenia, jest wiele dowodów jego przestępczej działalności, o tym, jak nie szanuje pracowników, wolontariuszy, jak wolontariusze odchodzą, jakie mają o nim zdanie, jak skrytykował ostatnio e, nurków z grupy K S Magnes, tak, po czym zaraz przyleciał, zaczął ich publikować i w ogóle, że oni tacy są super. Już nie wspomnę o nurkach, których załatwiłem ja do wyjazdu w Brodnicy, a nawet za to nie podziękował, tak? E, już nie mówiąc, jakie śmieszne pieniądze to rozliczył. Ludzie, wolontariusze musieli dopłacać do tego wyjazdu. Rozumiem, że żeby to tam jeszcze, że także kolacja musieliśmy sobie kupić, czy to, czy to, czy to paliwo, rozumiem, jechaliśmy na własne, na własne życzenie, ale żebyśmy jeszcze musieli dopłacać sto złotych do, do tego biznesu, który, skoro on dostał pieniądze z Orlenu, no, no hello, o co, o co tutaj w ogóle chodzi, tak? No, nie tędy droga, no. Oświadczam, że zawiadomienie w prokuraturze zostało dzisiaj złożone, zeznania na policji tak samo w sprawie Szostaka i jego działalności. Niebawem y, y, będą też poruszone y, tematy związane z oferowaniem y, dziewczynom takich oto właśnie usług. Ja nie chciałem tego robić, widocznie ten człowiek chciał, widocznie chce mieć wyroki. Nie ma problemu. Y, Ciąg dalszy nastąpi. Cześć.
Jeszcze dodam, że już nie wspomnę, jaki z Szostaka jest pijak, jak na wyjazdach yy, spożywa alkohol, że własna żona musiała go wynosić z pokoju, no to uważam, że chyba to jest niedopuszczalne jak, yy, jak na yy, prezesa fundacji, prawda? Yy, są na to yy, filmy, na to, na to zdjęcia, jak on się tam świetnie bawi, na drugi dzień chodzi i szuka nie wiadomo czego, no. No, nie tędy chyba droga. Ja stawiam tylko pytajnik. Janusz, ile wtedy wypiłeś, tak? Bo to chyba ma znaczenie, tak? Że na drugi dzień w ogóle y, szukałeś ludzi, tak? Y, pomiatałeś ludźmi, co mają, co mają robić i tak dalej. No, wiemy dobrze, że ludzi nie szanujesz, no ale miej chociaż, chociaż jaja to się przyznać, a osoby, które zostały przez ciebie poszkodowane, to chociaż im nie wie i chociaż ich przeproś. Trzymaj się.